Chyba całe to moje gotowanie, jak to się mówi, poszło sobie śpiewać do dupy. No i teraz tak, to co tam mówiłem wcześniej, ubita ta szynka, zabita świnka, mięso skruszałe w gnojowniku. Bierzemy mąkę, cak, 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 tu już mamy porąbany ten rabarbar, tfu, szczypior, czosnek obrany, taka słuszna porcja tego czosnku. Bierzemy mięsko, pyk, pyk, ładnie go, o, cyk, mąkę, tu mamy rozgrzany olej z tym, jak to się nazywa, ze smalcem wytopionym z tych tłustych kawałków. Tu mamy taki, o, słuszny, to akurat porcja moich rozmiarów, bo jak co niektórzy wiedzą, to ja taki dość obszerny jestem. 140 kilo i 1,93 m. To trzeba słuszną porcję zjeść. Obtaczamy taki kawałek mięska. Ładnie w mące. No. Cak, cak, cak. Mamy. Wrzucamy go na patelnię. Uwaga, żeby się nie poparzyć, wszystko gorące. No, ale co zrobimy? Nic nie zrobimy, nie? No. Także dobra, wracam za chwilę z powrotem. Ładnie obsmażamy na złoto. Tutaj mamy uszykowany już garnek. Odrobina wody na spód. I te wszystkie obsmażone mięsko będziemy wkładać do tego garka. Zaraz poczaskamy. Nie siekam, nie kroję czosnku. Walnę go tylko młotkiem w łeb do gara. Będziemy go tutaj, będziemy razem z tym mięsem go dusić. Wystarczająco będzie miał czasu na to, żeby dać swoje wszystkie te aromaty. To ładnie jest obtoczone wszystko, znaczy nie wszystko jeszcze. Mamy jeszcze dalszą część. Obtaczamy w mące i rzucamy na gorący olej, żeby zamknąć wszystkie pory w mięsie, żeby zostawić cały smak tego mięsa w sobie zamknięty, żeby nie było wyschnięte, żeby nie było przesuszone, ponieważ jest to szynka, a jak wiadomo, szynka jest suchym mięsem, tak? No, tak to robimy. Nie patrzeć na bałagan. Przydałaby się jakaś kobieta do posprzątania. Nie ma. Trzeba będzie jebać samemu. No, <laughs> ale to nic. Damy radę. Pomalutku, powolutku. Ważne, że będzie efekt. Będzie dobre jedzonko. Także lecimy z tematem dalej. Wracam za chwilę.